Dzień dobry, cześć i czołem na was bardzo serdecznie, jestem Paveł z Miss Yoshella, REN i Bertbert.
Hello.
Hejka!
Hello.
I dzisiaj ulubione skill testy przez wszystkich, czyli jak się popłakać i zdenerwować na skill teście, bo nie idzie.
Ale co to jest? To skill test z PS4. Ja gram na kompie.
Słuchajcie, jak wam się podoba, koniecznie zostawcie łapkę, chyba że jesteście parówą, no to nie zostawicie łapki, no trudno.
No. I subika!
Po prostu będziecie parówą, a jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie subik oczywiście,
Tak.
Ja też lecę po milion.
żebyście byli na bieżąco.
Jeszcze tylko mało.
Dobra, słuchajcie, ja odpalam.
Fajnie być na bieżąco.
Dobra, odpalaj.
To jest kawaii skill test.
Odpalam, dokładnie.
Będzie taki
Tak,
Kawaii.
słodki.
ogólnie będzie bardzo fajny samochodzik, bardzo fajnie się nim jeździ.
Co to znaczy kawaii, bo ja nie wiem.
Słodki.
Także super.
Słodki! <laughs> Skill test.
Tak jest.
<laughs> Nie wiesz.
Albo zły, to zależy od tłumaczenia.
Okej, jeżeli chodzi o samochód, to totalnie miejcie na niego wyrąbane, bo to nie będzie ten samochód, który wybierzecie.
Aha. No to...
A, no to ja Porgena.
A ja cyclona.
Czekaj.
<laughs>
Dobra, 1000 za mnie, to na pewno się zwróci. Ej, czemu mam taki strój dziwny? Nie chcę.
Niefajny, nie chcę go też.
<laughs>
Jest tam żółty.
<laughs> Dobra, proszę bardzo.
Ej, to jest ten nowy.
Moja styluwa.
Ej, ale coś chyba... Ja coś ustawiłem źle, czy co? A, tak ma tutaj tak ciemno to być?
No, widocznie tak musi być.
Jak mało kolorowo.
Nie było tam opcji, żeby było dzień słonecznie?
Dobra, ja jadę pierwszy, jadę pierwszy, jadę pierwszy.
Nie wiem. Nie wiem. Ale jadę.
Dobra.
Ej, co to jest za samochód?
Po prostu
No właśnie, nie?
<laughs>
jedziemy do piekła.
Też nie wiem, co to jest za samochód, ale już się skułem na początku, więc super.
Fajna fura. Dobra.
Ej, ja chcę go, kurde.
Tylko dlatego, że nie mam...
No.
Wygląda jak jakaś Regina. Był taki samochód chyba w GTA.
No, we dwójkę to najgorzej właśnie.
Od razu.
Ale co wy...
Nie, we dwójkę najlepiej.
No, we dwójkę najlepiej, wiadomo.
Ale dlaczego nie możemy się stykać i jesteśmy przezroczyści?
No właśnie tego też nie rozumiem.
Nie rozumiem.
O, teraz już możemy.
Chyba trzeba było dłużej poczekać.
O, już nie.
Trzeba było dłużej poczekać. Zdecydowanie się z tym zgadzam.
Dobra.
Żal. Zobaczcie, jaki ma klakson fajny.
Tak nie chciałam.
Ej, no faktycznie.
Ej, co jest? Co jest grane?
Ej, wiecie, co mi teraz to przypomina?
Na R?
Dobra.
Auto z Ghostbusters chyba, nie?
Faktycznie.
No. W ogóle najlepsze jest to, że to jest samochód, który jest muscle carem, nie? Więc...
Muscle car to jest? Kurde. No.
No i dlatego staję.
Ale nie, no klakson to ma udany.
No nie mogę się zsynchronizować z tym znakiem dziwnym.
Opa!
Już.
No właśnie ja chciałam, ale to Paveł mi...
Co? Co, Paveł?
Mi.
No, myślałem, że dzisiaj pójdzie lepiej na skill testach, a tu nie.
No skill testy to właśnie zawsze tak jest. Uważaj, bo się zesrasz, nie? Albo popłaczesz. Uważajcie, bo tutaj ogólnie niektóre checkpointy nie są checkpointami.
Ja chciałbym po prostu dokończyć.
Bertbert, nie wjeżdżaj we mnie teraz. Absolutnie nie wjeżdżaj!
No właśnie.
Tu nie ma checkpointa,
Nie
Widzę.
stary!
Jak to?
No nie ma! Nie
Nie no, serio?
Dobra, nie ma tragedii.
wszystkie działają.
Nie chce mi jechać auto po tym znaku dziwnym.
Dobra, Paveł, nie ma tragedii.
O.
Dobra, nie ma tragedii, Paveł, nie płacz, no.
Nie ruszy.
Nie, naprawdę nie wjeżdżajcie w siebie.
To nie wjeżdżajcie.
Ale nie ruszy.
Uspokój się.
No. Okej, teraz jakiś skok, więc muszę się trochę rozpędzić.
Nie, no.
Nie, najgorzej. Cześć, Paweł.
Dobra. Siema. O nie.
Ała!
Miałaś mrugać, myślałem, że będziesz mrugać.
Dobra, może dam bezkontaktowe za chwilę, co? Bo...
Nie no, grajmy. Let's play.
Dobra.
A, jaj, jaj. No i nie doleciałam.
Trzeba w odpowiednim momencie po prostu wskoczyć.
No.
I to też nie jest proste.
Najgorzej.
O nie, bo się zamyka. <laughs>
No zamyka się, no.
Ja dopiero pierwszy raz tu jestem.
Nie, to jest...
<laughs> Ghostbusters.
Nie.
Barbert, no ty wolisz, jak jest zamknięty, no dobra.
<laughs>
No bo tu nie trzeba czekać, tu trzeba na idealny moment trafić.
Tak.
No, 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 no. <laughs>
Trzeba...
A i tak trzeba się odpowiednio napędzić przecież.
Nie!
No tak.
Tak, nie można zahamować, po prostu trzeba w odpowiednim momencie wskoczyć.
Tak, tak, trzeba wyczuć to.
I to trzeba wyczuć.
Dobra.
I smell wyczuć. Chyba że się skujesz na schodku.
Cześć! Paweł, mnie się zaznaczyłeś!
Ktoś to zrobił już?
O.
Ja, ale wywaliłem się tam, gdzie wcześniej z Pawłem.
No ja normalnie jechałem, ale bym nie wjechał, więc spadłem i zaczynam dalej, no.
Nie wyhamowałem. Nie wyhamowałem, bo to słabo hamuje.
Ach.
Ajajaj, ajajaj.
Ej, chyba złapałem.
No złapać złapałeś, ale wiesz, tam się nie tepnie.
Co z tego, że złapałeś, jak ten punkt się nie liczy, to jest tylko wskazówka, gdzie masz jechać.
Aha, dobra.
<laughs>
No
I to
Chciałbyś, nie?
to...
jest dopiero tutaj, za tym przejazdem, gdzie teraz jestem, tam jest dopiero checkpoint. Więc musicie uważać, żeby się nie skuć.
A teraz mi się dziwnie, bo te drzwi nie otwierają się w całości, tylko przesuwają na pół.
Wow! Jest!
No, powodzenia dalej.
<laughs> Co, że co? Że co? Że co, że nie? Że nie umiem?
No co jest z tymi drzwiami?
Te drzwi to rąbane trole teraz.
Dobra.
<laughs> No, trolują.
No, one się przesuwają prawo-lewo.
Przejechane. Okej, ale nie, samochód jest mega jakiś dziwny.
Mówię ci, Ghostbusters, totalnie. Jeszcze ten
No.
No co jest z tymi
klakson, no nie?
Dobra.
No nie! Ej, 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 ej.
drzwiami?
What happened?
Dobra, że można palić kapcia, więc jest dobrze. Aha, tu trzeba przeskoczyć jeszcze.
No te drzwi są trole.
So.
Dobra.
No.
Kurczę, jak wam tam idzie?
No drzwi się zepsuły, powiem ci.
Stoimy.
Miałem problemy trochę, ale podniosłem się, podniosłem się.
Problemy życiowe.
Można to tak ująć nawet.
Ja w ogóle u mnie dziwnie, bo REN jest niewidzialny
A, czemu wy tu sobie stoicie?
No, REN jest cały czas bezkolizyjny.
totalnie.
No ja wiem, ale to nie moja wina.
Bo on prawie spada.
Nie mam tego pojęcia, jak to ten.
Ja tu...
Dlaczego tak jest czasami, a czasami nie jest.
Nie.
Ale...
Dobra.
Jadę, Jadę. <laughs> Jak mi ten tył
Jedź, jedź.
Okej.
zmiażdżyło. Berber, widziałeś porównanie twojego tyłu do mojego?
Widziałem to.
To jest...
Dobra.
Ja się muszę teraz tam doczołgać.
<laughs>
Czy to jest checkpoint? Przepraszam.
Tam już chyba jest
Nie
Tak, za tymi
checkpoint.
wiem, gdzie ty jesteś.
drzwiami tak, no.
Za tymi drzwiami tak.
Ja pytam tutaj tych, co to tutaj, to są.
Tak, jest.
Te naziemne to tak, a te, które są po prostu okręgami w kółko, to nie.
No a teraz ja jestem nieprzenikalna.
<laughs> O, widzę, że
Dobra.
Czyli no cieszyć.
tajemna sztuka jest.
Ale czemu tu jest strzałka w prawo niby? Aha.
Jazda w złą stronę spowoduje aktywność ducha, jasne.
Paweł, musisz w prawo iść.
No przecież
Aha.
Oho.
wiadomo, że jadę w złą stronę.
Dobra. Aha.
Ghostbusters!
Nie, no spoko. Dobra, dobra, już teraz rozumiem.
Dobra, drapie mnie w gardle. Wiecie, co to znaczy? Że drapie mnie w gardle.
To znaczy?
Trzeba było rozpędzić.
Dobra, i to trzeba tutaj chyba tędy.
Dobra, gdzie tu jest checkpoint?
Tak, i na wallride'a teraz. Kurde, ale to porąbane jest.
O nie.
Fajne jest ten skill. Powiem ci, fajne.
<laughs> No, jest okej, jest okej. Tylko trzeba przejść. <laughs>
Szkoda, że no,
Dobra.
Wallride łódką?
No właśnie, nie? Dobra, jedź Berber pierwszy.
Co?
Dobra.
Ja ci nie ufam. <laughs>
Spoko.
Tylko łódką. Co ty do mnie mówisz?
No fajnie.
Okej.
<laughs> Fajnie.
Okej.
Fajnie.
raczej nie ma szans, żeby to zrobić na raz.
Co ty do mnie mówisz?
Co, nie ma szans?
Żeby to zrobić na raz. Przynajmniej w moim wypadku.
<laughs> Tak samo się robi.
Nie, no masakra po prostu. I ta cisza.
Nie.
No bo się zastanowiłem, co muszę tutaj zrobić, ale to chyba nie tędy.
Nie.
Albo tędy muszę skoczyć na tamtą stronę, dobra.
Były tak ładnie otwarte drzwi, a ja się w nie nie zmieściłam.
Może czas pomyśleć. Przyjście na...
Chyba ty.
<laughs>
Ja nie mam z czego.
Dobra.
Nie.
Kurde, ciężka sprawa.
A, byłem!
No jest strasznie długi ten samochód.
Czy zostanę? Czy zostanę? Stój, stój!
No i oczywiście, że się nie otworzy, zanim ja tam dojadę.
Typowy amerykański jacht.
Ajajajajaj.
Co jest? Stój! Stój, już. Amulet, spacja. Teraz się tylko postawić chyba na tym trzeba, dobrze? Nie w to!
Dobra, w końcu mi się tutaj udało.
Jo! <laughs> O! Nawet nie wiecie, przez co teraz przeszedłem.
To jest to?
<laughs> Ten wallride przejechałem, ale zacząłem się przewracać i kręcić fikołki nad tym tutaj, nad
To jest piekło. A.
Mhm.
krawędzią.
Ej, dobra, tu
Mhm.
Ale się zatrzymałem nad krawędzią.
się nie można zatrzymać w tym miejscu.
O, cześć.
No jedź, jedź.
<laughs> Ale co, dlaczego?
Nie!
Nie, i tu od nowa wszystko. Nie.
Nie, ja już nie mam ochoty za bardzo na ten skill test nawet.
Okej, udało mi się w końcu! Ja cię kręcę!
No dobra, to jak nie masz ochoty, musisz mieć. Nie możemy nagrywać odcinków po połowie.
To jest, nie wiem.
To będzie taka hybryda odcinka, trochę kurde poczty, trochę skakania przez ciężarówki, trochę skill testu.
Trochę wszystkiego.
To, że ci za pierwszym razem nie wychodzi, nie znaczy, że zawsze musi wychodzić.
No tak, wiadomo.
Paweł jaki zapanowany.
O!
No mega już, nie, po prostu dzisiejszy dzień jest tragiczny dla mnie także.
CS2, CS2, Skill test 8, ale to jest kawaii. Kawaii!
No to tak, że tak fajnie.
Coś takiego.
Dobra, w końcu. No co? Jezu, kolejny? No ile tego kurde przejazdu po tych torach?
O dziwo, tryb przezroczysty tutaj to nawet pomaga teraz. Tylko po co przyspieszam jak głupi?
To pomaga, bo nie możesz widzieć.
Dobra, okej.
Dobra, już szajba, szajba, szajba.
Nie rozumiem, muszę tutaj sobie podskoczyć. Dobra, podskoczyłam, dobra, zaskoczyłam, jestem tutaj.
Może bardziej ten sam.
Brawo ty.
O nie, teraz tutaj trzeba się dostać.
O tak.
Gdzie jesteś, Yoshi?
O,
Chyba przed wallride'em.
Nie mam pojęcia.
fragment.
Dlaczego?
No, musisz się zastanowić dlaczego. Ja ci nie powiem.
Nigdy.
Dobra, 5 na 13, zaraz zobaczę, czy ten też jest jako checkpoint.
Dobra.
Tak, 6 na 13 jestem.
Nie wjeżdżajcie w takie miny, to jest bardzo zdradliwe.
Mówisz, że miny są złe?
Tak.
Nie spodziewałbym się tego.
Znaczy, myślałem, że to są po prostu takie straszaki, ale jednak nie.
Czy ja mam się dostać tutaj na prawo?
Jak mam tu przejechać po tym tak? A, z rozpędu.
Co, znowu od nowa? No.
No, po wallride'zie chyba.
Na prawo musisz dostać.
Tak, bo wyskakujesz na tą rampę w prawo trochę.
A, tu są takie miny.
Mhm, właśnie tak też myślę. O, skąd ta strzałka?
Dobra.
Tak. O rany.
O, to trzeba trochę rozpędu mieć, wiesz, chyba.
Ładnie, dobra, niech będzie.
Dobra.
A bo tu wallride, okej.
Potem jest gorzej już, nie przejmuj się.
To był tylko kierunek, to nie był chyba checkpoint.
No, nie był checkpoint, bo wywaliłem się
No ale to są takie strollowane, to kurczę, są
Ała.
No właśnie, ale po co jest ten kierunek jakby?
normalnie takie trolle porobione momentami. Jest pokazany kierunek, ale nie jest checkpointem, nie?
w tym miejscu, gdzie...
To jest przerąbane.
To jest checkpoint chyba.
O, to jest checkpoint prawdopodobnie, no.
No
Okej, to
O, słyszę.
i nie wyszło.
jest dziura.
Słyszę kręgle.
Nie wyszło.
To jest ewidentnie dziura, więc tutaj raczej nie tędy.
Raczej nie? No to zdecyduj się.
A jak to przejechać teraz? A, dobra.
Ja dalej na tych kurczę szynach jadę.
Wrzuć tego.
To.
Tą kulę.
I trochę to stresujące nawet.
Do środka, jak to przejdziemy po kuli.
O, faktycznie.
A nie, nie, nie!
O, dokładnie, w ten sposób, pięknie.
Mhm.
A było tak pięknie. Słyszę wasze kręgle.
Dobra, świetnie.
Super.
Chyba checkpoint.
Powiedz, że to jeszcze wyjdę z tego. Nie, nie wyjdę z tego, przerąbane.
Ale to nie moje.
No, ale jak to?
Ja nadal na tych szynach.
Tu teraz...
Szyny, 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 szyny.
No nie, no znowu szyny, kurde.
Pociąg, pociąg. No nie mów no! Ja jeszcze tych pierwszych nie przejechałem.
Dobra, pierwszy wallride zrobiony.
A najgorzej, że jestem... No, a najgorzej, że jestem już na końcówce i zaraz coś się stanie pewnie. Zaraz jakaś krzywa akcja.
I to jest zagwozdka, jak to zrobić?
Szyna? To jest szyna, na której jest REN?
Masz 6-metrowe auto ponad.
Może?
Taka biało-fioletowa?
Tak?
Tak.
No Pawłowi lepiej poszło niż mnie.
Uuu!
Aha, i tu jest skok jeszcze, super, no.
To skok? O nie! I trzeba się rozpędzić do bardzo. Tak rozumiem.
No ale to już po szynie.
A potem masz... O ja...
Boże!
Potem jest podejrzanie. Wolę nie mówić.
Wolisz nie mówić, ale ja wolę wiedzieć.
Bo się skuje! No skuje się!
No i jestem trzecia.
No nie! A jak to kurde zrobić?
Bo mi się już odechciało.
Meta już jest chyba.
No.
Już nie będę. Już tutaj nie mówię nic, już mi się nie chce.
Masakra.
Tak się nie chce.
Już nie mam motywacji.
No nie!
Nie będzie Paweł.
Jestem jak ja.
Nie widzę moich kółeczek, najgorzej.
Ten skill test jest w miarę ciekawy, ale dość krótki chyba widzę.
Głupi maselka, ale się ślizga. Się ślizga.
Dość krótkie, bo są denerwujące etapy.
No.
Etapy są kawaii.
O nie! No i nie pociągnę.
Widziałem. Chyba ten tak samo jak ja.
Niby jest muscle carem, ale jest tak ciężki, że mu nie staje.
Nie wiem, nie.
Bo dupa zawsze ciężka, wiesz, dupa wasz.
Jak ja to wcześniej zrobiłem tak fajnie, kurde.
Okej?
Na pewno nie tak.
Jestem dalej niż byłem.
Na raz próbujesz, widzę.
No bo kurde, wcześniej zrobiłem na raz i udało się. Za mały. Za mały
Ja nie wierzę. I dopiero tutaj.
Checkpoint?
No, uff. Ja nie wierzę. Kto to wymyślił?
No, twórca.
Twórca.
Twórco, bądź przeklęty. Checkpointy co pół kilometra.
Kurde, to jest idealnie wymierzone. To jest idealnie wymierzone na rozstawości tego samochodu i tylko lekko zjedziesz, już jest kaput.
No trochę tak.
No.
Ktoś mierzył, nie? No serio? Aż tak? Dobra, dobra, teraz dam radę. Martwy basen. Żartowałem z tym. Stój! Dziękuję.
Ale może on nie chce.
No.
No serio, i tak nie brakuje prędkości.
A na którym jesteście?
Nie mogę ci teraz powiedzieć?
9 na 13.
A.
Minąłem szynę, jestem na tych dziwnych tych.
Nie no, zobacz, tutaj jest zatrzymać się nie można,
Pomarańczowo-niebieskich.
9 na 13, tak samo jestem.
bo kurde nie wykręcisz się.
Nice.
Nie wykręcisz się, trzeba to zrobić na raz.
Odpowiednio wcześniej skręcić tam, zeskoczyć z tego pierwszego na drugi, nie? Jakoś.
Tylko że no kurde, lekko ci koło pojedzie, już ci pociągnie.
Nie! No i fajnie. No i fajnie.
O.
No rzeczywiście, bardzo fajnie. Skąd wiedziałaś?
No bo ja to przewiduję.
Jesteś wróżka?
Wróżka Yoshi?
Wróżka Joszelka?
Troszkę tak.
Elka wróżeczka?
Troszkę tak.
Mm.
Tylko nie zębuszka.
Nie, no nie da się.
<laughs>
Jak tak utkniesz, to ten.
GTA czasami.
Doskocz! Dzięki.
No, ja się poddaję.
Ła.
Jak to tak, Paweł? Jak się poddaje?
Never give up, John Cena never give up, man.
No nie, no cały czas to samo tu, no. Jak to rozwalić?
Dobra, jestem na piłkach.
Coś się słyszy.
Faktycznie tam jest meta zaraz obok, no.
Słyszę piłeczki.
No jest, zaraz, dosłownie.
Nie, czemu?
Piłki! O, cześć.
Checkpoint?
<laughs>
O Boże.
No nie, no to
Dogoniłem Berberta i Pawła.
jest, kurde.
Walczę o pierwsze miejsce. <laughs> Yeah.
Raz.
Nie! Trzeba się rozpędzić. Czemu nie powiedziałeś, Ren?
Muszę jechać od początku.
A Bozia oczka ta.
No, tam trzeba.
A co ja to wiedzieć?
W niektórych momentach trzeba się było rozpędzić faktycznie.
Patrz, Ren to jeszcze... A, <laughs> dobra.
Chciałem być cwany, wiesz, i nie popatrzyło.
Dobra, raz, dwa, teraz dobra, teraz stop się, naprostuj, na dobrą drogę.
<laughs> To trzeba być tym. Po prostu się na dobrą drogę.
Teraz tego nie zrobię, no bo teraz jakże to po co?
Nie, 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 nie.
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, może mi ktoś powiedzieć, bo ja cały czas jestem niewidzialny.
No wisi ci koło z tyłu.
Aha, koło mi spadło.
No, wyjść tył, no.
No,
<laughs> Ale wiosłuję.
Dobra, jest.
Dobra. Jednak się zrespię.
Zrespisz się, no dobra.
Aha, i to trzeba zrobić na raz, bo tamten punkt, co jest przed metą, nie jest checkpointem.
Tak.
I tu też można się wywalić. I jeszcze raz.
Oh no! Nine, nine!
Nie, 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 tak się nie bawimy. Dobra, checkpoint jest. Piłeczki!
<laughs> Sorry, geny dziadka.
No to piłeczki chyba nie lubią.
No, po tym. Musisz przejechać.
Po piłeczce, wiem.
No.
Ale lipa, ciężko, ciężko. Niby to się wydaje proste, ale jednak nie. No.
W skill testach zawsze wszystko wydaje się proste.
Daj spokój. Ale wiecie, jest plus taki, że nie czuję się spocony w ogóle. Też ta przezroczystość tutaj boli w tym momencie, bo zawsze sobie ładnie wymierzysz, jedziesz, wymierzysz. A tutaj to tak jakoś dziwnie. Też żeby koła były nieprzezroczyste, to jeszcze spoko.
No, jakby się mógł widzieć przez kurde od góry, tak.
Tak, z góry, no. Dobra, trochę mam fizykę, więc...
No już i dotarła.
Hej!
No.
Hej.
Hej, siema!
Nie wierzę. Jest etap, który sprawił Pawłowi trudność? No way! No!
Po prostu taki dzień dzisiaj.
No! No!
Tak, po prostu taki dzień dzisiaj, także.
Oh.
Ej, weźcie sobie, jak jesteście przezroczyści z pierwszej osoby, kuźwa nic nie widać.
No właśnie to jest najgorsze, że nie jest włączony tryb ten, nie?
Bezkontaktowy.
Jest kontaktowy normalnie, ale nie wiem, dlaczego jesteśmy transparentni.
O, bo patrz, mi się wyświetliło wcześniej info, że jeśli pojadę w złą stronę czy coś, to aktywuje się tryb ducha właśnie.
O, już ci dobrze.
A że skill test no nie jest zawsze w dobrą stronę, no nie?
To znaczy, to jest tak zrobione. Ja wiem, że w wyścigach to tak działa, że gra ci automatycznie robi transparentnego, jak właśnie jedziesz w złą stronę, żebyś nie próbował przeszkadzać innym i nie wjeżdżać w nich.
Mhm. A, no tak.
Popchnij mnie, no!
Chciałbym! Uwierz mi, że chciałbym! Ale teraz popchnij mnie, popchnij mnie!
No patrzcie, zrobią tam.
Please! Tak blisko!
Ja się zaraz nie jestem.
<laughs> Yeah!
Nie!
I co tam na raz, Berber, mówisz, tam później trzeba zrobić?
No na raz. I jak się tam jeszcze pomylisz, to kurde wracasz tutaj.
Kurczę.
<laughs> Ale jesteśmy tak blisko.
Tutaj to tu trzeba z tego jednego idealnie
Tak blisko, a jednak tak daleko.
Co?
wziąć prędkość, żeby przeskoczyć na drugą stronę, a potem tam na trzecią stronę i to też wszystko nie można błędu popełnić, bo inaczej jest kaput. Dobra.
No ale to chyba z tego nie wystarczy tej prędkości. To gdzieś tu z daleko mać.
No nie. Znaczy właśnie, bo jak będzie za mocno, to przelecisz.
<laughs>
I znowu to samo, zacięłam się.
Mierzymy prędkość fizycznie, fizycznie.
Dobra, zaryzykuję.
<laughs> Poszedł.
Kurwa.
<laughs>
Panie kurczak.
<laughs>
Dobra, teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Nie.
No.
Dobra, ja nawet tego nie potrafię przejechać.
Nie!
Dobra, to już chyba jest.
<laughs>
Przesada.
Ja już chyba ten. <laughs>
Widzicie, to jest po prostu skill test, który załamał wszystkich.
O.
Tak.
O.
No.
No dobrze, no to jak tak uważacie, to tak uważacie.
To jest oficjalnie pierwszy skill test, który pokonał absolutnie wszystkich.
No bo fejkowe checkpointy są.
Ej, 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 ej.
No i patrz. No nie! No nie, nie.
No i patrzę, no i spadłeś.
To nie patrzcie teraz.
To ja was zmotywuję.
Czekaj, muszę się ustawić do... Nie! Nie, no nie wierzgaj, przestań wierzgać.
Przepraszam.
<laughs> Nie, ja do siebie, no. Ghostbusters! Ty, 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 ty.
<laughs> No, tak blisko. No to co? W takim razie oficjalnie możemy wszyscy powiedzieć, że pokonano skill test przed samą metą.
Wszyscy polegliśmy.
Nie! Jeszcze.
Został jeden punkt do zdobycia i meta, także no...
Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze tu patrz, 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 proszę.
Ren jeszcze próbuje.
Ren jeszcze walczy.
Proszę.
Walcz, walcz.
Proszę.
Nie.
No ale nie proś już więcej, bo i tak
No
Dobra,
spadniesz.
i...
chyba też spadł.
No.
O, wierzgaj, wierzgaj, wierzgaj.
To tym smutnym, symbolicznym akcentem, tak?
Ługi, ługi.
Chyba
<laughs>
Tak, zdecydowanie tak myślę.
kończymy.
Kończymy ten skill test.
Wejdźcie. Czekajcie, ugi, ługi, idę do góry.
On idzie do góry jeszcze.
Ale to jeszcze daleka droga
Never give up.
<laughs> Jeszcze daleko.
przed tobą później.
Never give up, man. O. Czekaj, on tam doskoczy teraz. Jak on tam doskoczy, to ja muszę też tam doskoczyć.
<laughs> Co, przecież się nie da to tak tym wysterować. Nie, dobra, nie, nie, to jest...
You have no control, man.
Dobra, moi drodzy, no więc wszyscy polegliśmy ewidentnie po prostu.
Mhm.
Skill test nas załamał. Także tym symbolicznym akcentem
Popłakali się wszyscy.
<laughs>
płaczliwym kończymy. Trzymajcie się, pa pa.
Pa, pa! Do następnego, mam nadzieję.
Na razie.
<laughs> Mam nadzieję.
I don't know, my wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed?